Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Tomek Ostrowski i mam zaszczyt dzisiaj powiedzieć Państwu o naszej placówce. Okazję mamy wyjątkową, bo jubileuszową. Dawno, dawno temu, czyli 5479 dni temu, w jesienny poniedziałek tamtego tysiąclecia, z potrzeb wszystkim tu wiadomych, powstał pierwszy w Słupsku warsztat terapii zajęciowej Polskiego Związku Niewidomych. Pewnie chcielibyście wiedzieć, co my tu robimy. Za chwilę na zdjęciach wszyscy zobaczymy. Dziś czasu mam mało, bo impreza czeka, a temat warsztatu szeroki jak rzeka. Ale niech was o to nie boli głowa. Obraz przekaże więcej niż słowa.
Panie Tomeczku, krać?
Oto cała nasza rodzina warsztatowa. Nas jest 50, kadra 16-osobowa. 9 dziś pracowni mamy, w których różne formy terapii na co dzień przerabiamy. Praca wre u nas od rana, kadra zawsze bardzo zabiegana. Trzeba uszyć, pomalować, 100 gazetek wydrukować, śpiewać, tańczyć, ćwiczyć ciało, by śniadanie smakowało. Gdy problemy nam doskwierają, specjaliści nam pomagają. Jedni uczą się angielskiego, inni hiszpańskiego, a u nas może się nauczyć pisma punktowego. Terapia zajęciowa rzecz najważniejsza. O wszystkich tych zajęć niepełnosprawność nam się zmniejsza. Rehabilitacja społeczna, później zawodowa, już prawie każda osoba z naszych warsztatów do pracy gotowa. Podczas 180 miesięcy naszej działalności 86 osób u nas przebywało i co ważne, 8 z nich umowę o pracę w Słupsku podpisało. A, zapomniałem, jesteśmy zmotoryzowani. Przemysł naftowy to my nieźle wspomagamy. Dzięki temu na zajęcia zawsze punktualnie dojeżdżamy. 775 tysięcy kilometrów to wynik niemały. A tyle, drodzy Państwo, nasze samochody przejechały. To tak jakbyśmy na wycieczkę wszyscy się wybrali i dookoła równika 20 razy przejechali. Ale nie oszukujmy się, nie da się ciągle pracować. Trzeba się od czasu do czasu trochę zrelaksować. 18 wycieczek, 11 to tygodniowe. Powiem wam w sekrecie, walizki to my mamy w szafie zawsze gotowe. Nie chce mi się gadać, gdzie niby nie byliśmy. Mieliśmy być w Wenecji, ale źle skręciliśmy.
Gdybym miał wymienić wszystkie miejscowości, to pewnie bym zanudził naszych miłych gości. My bardzo byśmy chcieli przekroczyć granicę. Dyrektor nam obiecał, że będzie tak miły, że w przyszłym roku pojedziemy do Szwecji, ale chyba tej koło piły. Dobra, dobra, trochę się rozmarzyłem. Miałem opowiadać o efektach naszej pracy, po to tu przybyłem. Jeżeli chcecie zobaczyć, czym się zajmujemy, podziwiajcie nasze prace na wystawach i kiermaszach. Dla Was je organizujemy. Według moich obliczeń, a z treningu ekonomicznego mam wzorowy. Przepraszam, <clears throat> zaschło mi gardle, proszę szklankę wody. Dziękuję. O czym to ja mówiłem? No tak, przecież każdy ma z nas wielkie talenty i umiejętności. Potrafimy je wykorzystać, by zachwycić gości. Spójrzcie, to wszystko nasze prace. W konkursach PFRON-u nagrody wygrywamy. W ratuszu, starostwie, bibliotece regularnie wystawiamy. Pomyślcie tylko, jak ciężko pracowaliśmy. 50 wystaw w kiermaszu prezentacji przygotowaliśmy. Wyjątkowa była w Senacie, ale mnie tam nie było. Casting przegrałem i nie pojechałem. Paulina i Łukasz po wiejskich chodzili i naszym dorobkiem wszystkim się chwalili. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że jesteśmy znani na całym świecie. Gdzie? A w internecie. www.wtzpzn.neostera.pl. To nasza strona zawsze uaktualniona. Występy zespołu Płomyki oglądajcie i nas w akcji podziwiajcie. Mógłbym o tym jeszcze długo Państwu rozprawiać, ale mamy kolejny punkt programu, więc już kończę opowiadać. Drodzy goście, nie każdy z Was pamięta, że jest takie miejsce na świecie, w którym czujemy się wyjątkowi. Całą prawdę już znacie o naszym kochanym warsztacie.